Dzisiaj niedziela. Czas poszukiwań. Wykopany jakiś pierwszy dołek. I jeszcze coś widać okrągłego. Jeszcze nie wiadomo co. Zaraz wyczyszczę. Jak będzie coś ciekawego, to pokażę. Po oczyszczeniu wyszedł fajny fant. Nie wiem, czy to jakaś broszka, czy to guzik. No ale jest coś fajnego. Dobra, idziemy dalej. Kolejna okrągłość. Jakaś monetka wyszła. dziesięć fenigów, cesarstwo niemieckie. No. Idziemy dalej. Kolega to znalazł.
Jedyneczka.
To jest pruski, tak?
Tak.
No. Jeden fenik pruski. No. Wychodzą monetki. Dobre miejsce. A, jakaś moneta. Gdzie to masz? O, już tu widzę.
Nie wiem, co to jest. Podejmij. Nie wiem. Jakiś krążek gruby.
Hmm. Coś to. Z jednej strony jest płaskie, nie?
No. A z drugiej jest coś nabite.
A z drugiej strony coś jest?
Hmm. To będzie albo kurwa z pieczęci?
Coś tam jest, no. A tu jest kurde płaskie.
No, zobaczymy.
Hmm. No, ale jest fajne, coś tam jest, kurde.
Nie ma tego.
No. Po oczyszczeniu jakaś pieczątka to była, bo widać orzeł pruski. Ale są tam napisy wokół.
Są jakieś.
No. No, no już coś fajnego. Gratulacje.
Aczkolwiek nie jest to złoto.
Kolejny guzik. Kolega trafił. A górniczy.
Górniczy, no.
Ja, bo jest dwa młoty. Pyrlik. Pyrlik i jeszcze te drugie to się inaczej nazywało, nie pamiętam. No, ale fajnie. Uszka nie ma.
Odgryzione.
No. Zjedli, kurwa.
I ciup do kapsy.
<laughs> Co tam macie?
Taki kawałek się uksyło.
To masz trójkę, jakiś numer? Też był jakiś numer, ale odleciał.
Mm, teraz
Może będziesz miał jeszcze tam.
będziesz
Dalej.
Wrosło w trawę jak głupie. Na samym wierzchu było, w trawę wrosło.
A... O! Monetka.
Wrosło w trawę.
pięćdziesiąt fenigów.
Ta, w trawę wrosło jak głupie.
Mm.
Mówię, kurwa, jaki złom.
No i fajnie. To Republika Weimarska.
Wyżarło ją. Ale na wierzchu była.
Nie, on, jak ją wyczyścisz, to ona fajna będzie.
No, mi tak nie zezarło za bardzo, tylko że w tej trawie mieszkała.
No nie. No, no i elegancko, sygnał wysoki, nie? No, bo to, to aluminium to wysokie.
No, no aluminium. Aluminium.
Sygnał sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć. Do sprawdzenia. I monetka. Jest kolejna moneta. Elegancka. Dwa grosze międzywojnia. Łąka fajna. Jest gdzie pochodzić. Dobra. Jak ktoś znowu wyjdzie, to się włączę do kolejnego dołka. Sygnał osiemdziesiąt sześć. Zobaczymy. Wykopane, gdzieś to na wierchu było. Pointer nie łączy. Jak zwykle. A moneta. Moneta chyba P R L jakoś. No aluminiowe. dziesięć albo dwadzieścia groszy. Dobra, idziemy dalej. Dołek obok. Kolejna monetka. I kolejny P R L.
Idziemy dalej. Ciekawego. O, lampa naftowa. O, jeszcze jest pokręcona.
No.
No, fajny fant. Niektórzy to wiesz, zbierają, nie?
Mm.
I to na Facebooku się ogłaszają i skupują.
Ale tak było w całości, a teraz jakoś się to <laughs> wyszło.
No,
Tego.
no elegancko. I kolejny dołek. Jakoś wykopany, ale to było na wierchu. Moneta pięć groszy. Współczesne. Dobra, idziemy dalej. Znowu coś na wierchu. Może ciężko znaleźć. O, jest. O, jakiś pierścionek czy coś. To jest takie pozwijane. O, nie wiadomo co to było. Z druta miedzianego. Co chyba ktoś zrobił. Jakiś pierścień. Dobra, idziemy dalej. No, kolega trafił klapkę z fajki. Będzie palił po południu faję. No musi poskładać, a reszta będzie. O i, i guzik. I gwóźdź.
Tego jest dużo, powiem ci, tego jest dużo.
On ciekawy, bo on jest płaski, ale ma obramowanie, nie?
No.
No i blacha. I guzik górniczy. Fajny. Z pyrlikiem. Dwoma. Nie, bo to było pyrlik i kowadełko, nie? To jest żelazko, o, ja się pomyliłem, tak.
Żelazko.
Pyrlik i żelazko.
Będzie nagranie.
Był sygnał. Zobacz. O, monetka. Co to za monetka? Współczesne pięć groszy. <laughs>
Już tu leżał.
O.
Nabity.
Dobra. Dołek zakopany. Kolejny sygnał wykopany. Sprawdzenia. O, znowu monetka jakaś. Za monetka. Nie widać. Jakaś z dziurą.
Może potem wrzucę zdjęcia, bo nie wiem, co to jest. To do następnego doła. Sygnał sześćdziesiąt dwa. No chyba jakiś guzik. Zaraz wyczyścimy. Pieron wie, co to jest, ale wygląda na guzik. Dobra, idziemy dalej. Sygnał osiemdziesiąt trzy tym razem. Wykopane. Jest monetka. Co to za monetka? No chyba pięć groszy międzywojenne. Tak. pięć groszy. Dobra, idziemy dalej. Do kolejnego dołka. Ale teraz tam pięć groszy międzywojenne znalazłem. Ślepy jestem, ale widzę, że to jakaś stara monetka, bo cienko, to będzie sreberko.
tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty rok.
Co?
Jakiś wynik z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego.
Mhm. Aha, bo to jest ten Scheidemünze. Mhm. No i fajnie. Mówi, że sygnał był taki niemrawy.
Kurde, tam było od, od cztery do góry, aż do dziewięćdziesiąt tam ileś tam, nie?
O kurde, no, no.
Nie umiem się zdecydować, ja dobra, trzeba kopać, bo to nie wiadomo, co to może być.
Ja, bo jak przebije na, na kolor, to lepiej kopać, nie? No i fajnie. Gratulacje.
Dzięki.
Sygnał wykopany siedemdziesiąt pięć mam, wiesz? Chodź, będzie świadkiem.
Co to jest? O, coś fajnego. Teraz to wyczyścimy. O kurde. Ja to kiedyś widziałem, u ktoś to wystawił, że to jakiś patriotyk czy coś, nie pamiętam, na Facebooku ktoś to wystawił.
Mm.
Bo jest kotwica, krzyż
Tutaj, że ten gwizdek znalazł i tu jest ten laskar bitowy.
i serce.
Od tej lampy.
Mm. No, to fajne.
Co tam masz?
No. Ktoś to niedawno wystawił na Facebooku.
Dziadka? Ja wiem, co to jest.
Jakiś patriotyk, coś to było.
Tak, to jest patriotyczny odznaczka. Ja kurwa z iglicą masz.
No.
Był krzyż i właśnie i serce i, i coś jeszcze było innego.
No, ktoś to...
Był właśnie ten kotwica, no.
To i takie same chyba było. No.
Tylko że to jest tak. Wiesz go?
No, no.
Jak ty masz?
No.
Ja żebym to wystawił wtedy, co na piekarach to znalazłem, takie samo.
Aha.
Ten znaczek patriotyczny. Oni miłowali się coś tam.
Ja tak, bo to... No, w końcu...
To też powojenne to jest.
No w końcu coś normalnego, nie? <laughs>
Ale tu właśnie...
Plombę znalazłeś. No tu mam jakiś sygnał. A ty masz plombę, tak?
Aha, trochę u tego do odczyszczenia, ale to ją zamocza w wodzie, w wodzie z tym, z płynem i
No. Hmm. No i fajnie. Zawsze coś wyjdzie, nie?
no.
Dziki ryją. <laughs> O, dzik się jeden chowie. Kolejny sygnał siedemdziesiąt siedem. Łyżka. Dobra. Idziemy dalej. Kolejny sygnał siedemdziesiąt sześć. Gdzieś wykopany. Kolejny patriotyk. Tylko tym razem inny. Inny wzór. No, ciekawe, kurde. Drugi taki sam fant w tym samym miejscu. Dobra, idziemy dalej.
Kolejny sygnał. sześćdziesiąt dwa. Wykopane. Do sprawdzenia. Jest żołnierz z jakimś karabinem. No. I takie fanty cieszą. Dobra. Idziemy dalej. Znowu fajny kwant wyszedł. Nie nagrywałem przy kopaniu, ale, ale wyszedł fajny krzyżyk zdobiony.
Krzyżyk?
Nawet dosyć duży. No. Idziemy dalej. Bo już będziemy powoli kończyć. Nagram takie małe podsumowanie, potem jeszcze może pokażę, co koledzy znaleźli. A u mnie co wyszło? Jakiś guzik, dwa patriotyki, pięć groszy, dwa grosze międzywojenne, jakiś pierścionek z druta, ołowiany żołnierzyk, dziesięć fenigów, guzik i krzyżyk. Jak jeszcze coś wyjdzie, to, to będziecie widzieli na filmie. I tyle. Znowu jakiś sygnał osiemdziesiąt pięć. No, moneta. Jeden. Nie wiem, co to za moneta. Jakieś dwie wrony, jakieś carskie. tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. Mhm.
Nie wiem, co to jest. Ale jak znajdę, to, to napiszę. Dobra. Idziemy dalej. Teraz podsumowanie robimy, co kto znalazł.
Ja znalazłem portfel od kolegi u niego w kieszeni.
O, tu ma fajnie. Dużo monet. <laughs>
Tak, kalesoniaków.
To złoto pokaż. Znaczy nie, nie pokazuj tego złota, bo wiesz, nie wolno, nie?
Jakiego złota?
No, co znalazłeś? Ta sztabka złota nie wolno, nie?
Poczekaj. Plomba.
Mhm.
Wyleciała ze zęba. Nie wiem komu.
Mhm.
I
Ale guzik fajny.
guzik to żebym to go weźmie ode mnie.
Mhm. Mario też ma taki mniejszy.
Bo to, bo to jest, bo to jest Prusak.
No. Jeden fenik, nie? Nie.
Nie, jeden, ileż?
Więcej.
Jeden, ja, jeden.
Taki wielki, tylko że splaszczony.
No. No.
Rozjechany przez bana. <laughs> Teraz Mario.
Mario.
Same arcydzieła.
Mario Fenigi pięćdziesiąt, pieczątka, to jest guzik.
Kreski zegarka.
Jakiś wentyl.
To będzie nóżka od zegarka.
Mhm.
Kolcoki.
I kolcoki. U mnie to widzieliście, albo zobaczycie.
Kolcoki. Samo złoto.
Samo złoto i srebro.
Tak, złoto, srebro i dolary.
I inne cuda.